No cześć, witam wszystkich. Jako że zacząłem lepiej lub gorzej ogarniać rzeczy związane z YouTube'em, więc jakby nie mam więcej wymówek przed samym sobą, że czegoś tam nie rozumiem, coś tam nie umiem i tak dalej. Tak więc uważam, że okres ochronny dla mnie minął i czas zacząć po prostu nagrywać filmiki tak zwane no z postarankiem. Chodzi o to, żeby było widać moją twarz, żebym coś do Was mówił, no może coś Wam również pokazywał. Tak na szybciutko. Mam takie hobby związane z tym, że trochę rzeczy zbieram, trochę rzeczy kupuję, sprzedaję, wymieniam. Staram się znajdywać na różnych aukcjach, w sklepach, w charity shopach, na boot salesach, różne po prostu rzeczy związane z hobby, które są w atrakcyjnej dla mnie cenie. Jako dla osoby, która coś tam zbiera, jako dla osoby, która jest w stanie na przykład określić, że coś, co kupię taniej, będę mógł w stanie sprzedać drożej, nie? Jeżeli macie jakieś tam hobby w zasadzie związane z czymkolwiek, no to zapraszam na mój kanał, ze względu na to, bo przez moje ręce po prostu przelatuje dość duża ilość rzeczy różnego typu. No i będziecie mogli sobie podpatrzeć, jak niektóre rzeczy wyglądają. Jeżeli będę znał ceny, to Wam podam ceny. Taki krótki będę robił przegląd różnych rzeczy związanych z hobby. Mam na myśli figurki, komiksy, jakieś małe samochodziki typu matchboxy, czyli wiecie, coś co jeżeli ktoś jest takim starym dziadem jak ja, to na pewno pamięta matchboxy. Kiedyś się mówiło na nie żelaźniaki, resoraki, zależnie <laughs> od regionu w Polsce. No i cudnie. Krótki wstępik był, niewielkie expose zostało wykonane. W dobrym momencie przerwałem sam sobie, zanim zacznę bełkotać nie na temat. W dzisiejszym filmiku może zaprezentuję Wam figurki, które w Anglii nazywają się 12 inches, czyli dwunastocalówki. Chodzi oczywiście o ich rozmiar. 12 cali to jest mniej więcej na nasze jakieś Powiedzmy 30 cm z kilkoma groszami. Nie znam generalnie tradycji tych figurek, ponieważ <laughs> urodziłem się w Polsce i nie dorastałem z tymi figurkami kompletnie. Myślę, że w Polsce one chyba ze względu na po prostu brak dostępności nikt ich po prostu nie miał. Z tego, co mi wiadomo, pierwszymi dwunastocalówkami były bodajże figurki Actionmana. O ile się, tak, Actionmana. Tak jak dziewczyny miały swoje lalki Barbie, gdzie do Polski to docierało, tak chłopaki mieli Actionmany, których chyba w Polsce nikt nie miał. Wydaje mi się, że po prostu z braku dostępności, może ceny, nie wiem, nie jestem wam w stanie tego powiedzieć. W każdym bądź razie Actionmany to były figurki właśnie dwunastocalowe. Zginały się tam ręce, nogi w kolanach i tak dalej. Pierwsze chyba Actionmany były jakoś związane bardziej z armią, militariami i tak dalej. Można znaleźć tutaj trochę tych figurek poprzebieranych właśnie za żołnierzy, jakichś komandosów, siły specjalne, marynarzy, tego typu rzeczy. Actionmany nadal wychodzą, z tego co tak patrzę po aukcjach, gdzieś tam po sklepach, z tym, że jakoś kompletnie mnie to w sumie nie wiem, nie interesuje, nie kręci, nigdy nie miałem zamiaru tego zbierać. Chociaż zauważyłem, że tu w Anglii Actionmany mają chyba ze względu na po prostu dość długą tradycję wzięcie. Jest sporo fanów, którzy zbierają te figurki. Oczywiście tego typu figurki z jakimś tam osprzętem, bo tam zazwyczaj jest jakaś broń albo coś. Są ciuchy do zakładania. Tak jak mówię, to jest taka wersja po prostu lalek Barbie, ale dla chłopaków. No i zależnie oczywiście jak bardzo kompletna jest taka postać, plus pudełko, w jakim stanie, to te actionmany czasami potrafią naprawdę zawrotne sumy osiągać. Tak jak mówię, ja się tym za bardzo nie interesuję, ponieważ no nie kręci mnie to <laughs> w ogóle, nie mam zamiaru tego nigdy zbierać, nigdy nie zbierałem, więc tak jakby w ogóle nie jestem tym zainteresowany. Figurki, które ja osobiście zbieram, dwunastocalówki, to są superbohaterowie.
Superbohaterów zazwyczaj produkuje firma Hasbro, o ile się nie tak, Hasbro. One się nazywają Titan Hero Series, coś w tym stylu, czyli jakby seria tytanowych bohaterów. I teraz tak, generalnie nie znam jakby całego lore tego, ponieważ, tak jak mówię, no, urodziłem się w Polsce, więc nie wiem, od jak dawna ci superbohaterowie wychodzą. W każdym bądź razie pokażę Wam troszkę tych figurek. I zauważyłem, że jeżeli wychodzi na przykład jakiś film z uniwersum Marvela albo DC, to albo przed premierą, albo po premierze po prostu wchodzą jakby nowa seria tych figurek do wszystkich sklepów, czyli można je dostać w hipermarketach, w jakichś sieciówkach, w sklepach dla dzieci, w sklepach z zabawkami, no dosłownie wszędzie. Zazwyczaj one są sprzedawane w sumie do wyczerpania. Gdzieś tam jeszcze można czasami je trafić. Właśnie to jest to, czego ja szukam, czyli szukam tych figurek w sklepach tak zwanych dyskontowych, czyli no w miejscach, gdzie jakby jak już nie sprzeda się po prostu jakaś partia tych figurek, no się generalnie wszystkiego, trafiają one właśnie do tak zwanych sklepów dyskontowych, czyli do takich sklepów, gdzie wchodzisz i masz praktycznie wszystko, tylko że albo za połowę ceny, albo za jakieś śmieszne pieniądze, ponieważ są to no resztki, po prostu resztki. To jest właśnie na przykład tego Spidermana sobie właśnie kupiłem w takim dyskoncie. On mnie kosztował jakieś chyba 5 funciaków, gdzie normalnie te figurki to jest cena od 12 do 20 funtów za nówkę sztukę. Znaczy, zależy oczywiście jaka postać, jak wykonana, bo są jeszcze jakieś tam deluksy, są figurki 12-calowe, które posiadają w sobie bateryjkę i tam gdzieś jakiś przycisk, gdzie wciskasz, to albo się światełko zaświeci, albo figurka wydaje jakieś dźwięki. Jak wiadomo, najlepsza i najbardziej uczciwa cena to jest za darmo, <laughs> co się oczywiście nie zdarza, tak więc no staram się płacić za te figurki najmniej jak mogę. Nówki sztuki po prostu, tak jak mówiłem, szukam w jakichś tam sklepach dyskontowych, na jakichś przecenach i tak dalej. No nówki sztuki, mam ich dosłownie kilka, bo zazwyczaj co jakiś czas po prostu je sprzedaję za jakąś tam większą sumę, jak mi się troszkę ich nazbiera.
No, następnym sposobem na zbieranie ich to bieganie sobie po jakichś charity shopach. Charity shopy to są takie, w Polsce chyba tego nie ma, chociaż nie wiem, może już są, ale są to takie charytatywne sklepy, do których możesz coś przynieść w worku, jak czegoś nie potrzebujesz. Nieważne, czy to ciuch, czy to zabawki, książki, i oni w takim sklepie je później tam za jakieś niewielkie pieniądze wyceniają, wystawiają na sprzedaż i każdy może sobie po prostu przyjść i kupić. No i pieniądze, które są uzbierane, przeznacza się po prostu na jakieś cele. Mogą być sklepy charytatywne związane na przykład, nie wiem, z bezdomnymi pieskami, na rozwój nauki, na jakiegoś raka, cokolwiek, nie? Tych sklepów jest w sumie w Anglii troszkę. One się tam inaczej nazywają, ale tak naprawdę to wszystko chodzi o przekazywanie pieniędzy z tego wszystkiego, co się sprzeda, na po prostu cele charytatywne. No więc w takich sklepikach można znaleźć różne rzeczy. O tym też myślę, że filmik nagram, może więcej filmików. W każdym bądź razie w takich sklepach udaje mi się właśnie takie figurki, z tym, że oczywiście już nie są nowe, nie ma pudełek, czasem są jakieś podrapane, wybrakowane, czasem jakieś podniszczone, zepsute, ale udaje się takie figurki dostać za jakieś mniej więcej pomiędzy 50 pensów, co jest na nasze 2,5 złotego, bo wiadomo, że <laughs> w głowie tak mam, że nieważne po ile jest funt, to dla mnie zawsze jest po 5 złotych. Także pomiędzy 50 pensów, co daje 2,5 złotego, do jakichś 2 funtów, czyli jakieś 10 złotych, ale zazwyczaj można je kupić tam po funcie, czyli za 5 złotych, co osobiście uważam jest bardzo dobrą ceną. Dlatego jakoś tak się nie mogę oprzeć i jak gdzieś widzę po prostu te figurki, to <laughs> po prostu je kupuję. Te figurki nie są jakoś tam specjalnie dobrze wykonane, no, z solidnego plastiku, są pomalowane i tak dalej, ale wrażenie robi w zasadzie ich rozmiar, no bo to jest, tak jak mówiłem, jakieś 30 centymetrów i w zasadzie jest to zarówno wada, jak i zaleta, bo jeżeli ktoś ma małe mieszkanie i nie ma gdzie tego trzymać, no to Jest to wada, bo te figurki są dość spore. Natomiast jest to również zaleta, bo jeżeli ktoś ma w miarę duże mieszkanie, sobie postawi jakąś tam półkę, poukłada je sobie na półkach, to naprawdę robi to wrażenie, nie? Powiem Wam szczerze, że mam ich troszkę. Myślę, że dzisiaj po prostu Wam pokażę kilka. Przypuszczam, że będę musiał zrobić drugi filmik na ten temat, ponieważ no, jak pokażę wszystkie, to wydaje mi się, że film będzie trwał dość długo i no nie wiem, nie chcę nikogo zanudzać. Powiedzmy, że no, zaprezentuję za moment po prostu kilka. No i cudnie. Zdaję sobie sprawę, <laughs> że nie jest to profesjonalna prezentacja. Natomiast będę musiał użyć mojego profesjonalnego dywanu ze względu na to, bo no, starałem się w innych miejscach układać te figurki, ale gdzieś tam zawsze światło pada, gdzieś wali po oczach kamerę, także no cóż, pierwszy filmik będzie taki, a nie inny. No dobrze, dzisiaj może po prostu pokażę kolekcję Iron Manów, które mam, które udało mi się kupić właśnie w charity shopach, czyli no, za każdego z nich zapłaciłem jakąś tam, nie wiem, funta, góra dwa. Wszystkie te figurki są z różnych serii, z innego okresu czasu, tak przypuszczam, ponieważ tak jak mówię, nie bardzo znam całą historię wydawania tych figurek, natomiast no, po prostu je zbieram, tak jak mówię, jak udaje mi się gdzieś dostać tanio, no to po prostu je kupuję. Jak widać, takich Iron Manów mam dwóch. To są dokładnie te same figurki. Widać, że gdzieś tu z tyłu jakiś osprzęt był mocowany, ale no już nie przetrwał. Jedna z tych figurek, jak widać, ma jakiś taki gadżet na ręku, ta druga już tego nie ma. Trudno. Większość z tych figurek to jest tak, że mają ruchome ręce, nogi, natomiast łokcie i kolana się nie zginają. Głowę można obrócić, w niektórych tych figurkach również dłonie. No dobrze, to są te dwie figureczki. Następna jest taka i takich mam cztery.
Tutaj żadnych chyba gadżetów nie było dokładanych, bo nie widzę żadnych miejsc, żeby coś tam przymocować. W każdym bądź razie, jak widać, one są w sumie w różnym stanie. Zależnie, czy ktoś o nie dbał, no czy nie. Wiadomo, dzieciaki się bawią, no dorośli też. No dobrze, tutaj mamy takiego pana Ironmana. On jest inny troszeczkę. W ogóle zauważyłem, że niektóre z tych figurek po prostu jakby są troszeczkę inaczej pomalowane, ale tak naprawdę to jest jakby ten sam odlew, jeżeli chodzi o plastik. Zobaczcie sobie tego, którego wam teraz pokazuję, niby jest inny, bo troszeczkę ma inne malowanie, ale tak naprawdę to jest, wydaje mi się, ta sama po prostu figurka być może. Tak, chyba tak. No, prawdopodobnie po prostu wydana być może w innym czasie, w innym okresie. No, jest jak jest. No dobrze, mam dwóch takich. Są kolejne figurki Ironmana. Też dwie takie same. Udało mi się po prostu kupić. Z tyłu też mają jakiś taki jakby, nie wiem, coś do przymocowania. Jakiś plecak czy coś. W każdym bądź razie już tego nie ma, no bo figurki po prostu ktoś się nimi bawił i w takim stanie są, w jakim są. Tu jest jeszcze jedna, w zasadzie podobna do tych pozostałych, ale jak widać troszeczkę insze malowanie i ogólnie inna figurka. No dobrze, a tutaj mamy praktycznie, można powiedzieć, War Machine tak naprawdę, który prawdopodobnie to jest ta sama figurka, tylko po prostu inne malowanie. No ale to już jest War Machine, no nie? Tutaj mamy następnego War Machine'a, troszkę inny od tego. To jest w zasadzie, wam powiem, ta sama figurka, tylko po prostu inne malowanie.
No i na koniec mam takiego War Machine'a, który prawdopodobnie jest to właśnie wersja jakaś deluxe albo coś. Jak się przyjrzycie, to macie tutaj z tyłu miejsce na bateryjkę i zaraz sprawdzimy, czy bateryjka działa. Znajdziemy punkt, w którym coś trzeba zrobić. No proszę. No nie wiem jak wy, ale ja normalnie zwariowałem. Po prostu mega super ultra kuku. Tak się prezentuje moja armia Ironmanów. Mam już ich 13. Mam nadzieję, że 13 to nie będzie liczba pechowa, że jeszcze troszeczkę mi ich dojdzie. Jak widzicie, postawiłem sobie puszeczkę z pićku, żebyście zobaczyli mniej więcej, no jaka jest skala. Znaczy, no, wiecie, że 30 cm to 30 cm, natomiast tak jak mówiłem, robi to troszkę w sumie wrażenie, nie? Tak jak już wspomniałem, zdaję sobie sprawę, że <laughs> nie jest to profesjonalna prezentacja, ale tak naprawdę materiał ma na celu po prostu pokazać, jak te figurki mniej więcej wyglądają, z czego są zrobione, jaka jest ich wielkość, taki materiał poglądowy. No cóż, muszę Was przeprosić, ale no nie mam jakiegoś specjalnego <laughs> studia do tego, nie mam również specjalnego sprzętu, tak więc jeżeli dźwięk albo wizja nie jest najlepsza, no to cóż, nic na tę chwilę na to po prostu nie mogę poradzić. Mam nadzieję, że kiedyś może troszkę będzie lepiej. Figurki, które Wam pokazałem, to znaczy chodzi mi ogólnie o 12 cali. Jestem pewien, że są dostępne w Polsce, na pewno je można dostać, także jeżeli komuś się podobają, ktoś chciałby sobie je zacząć zbierać, no to zapraszam, bo jak widać one po prostu tam w jakiś sposób no, robią wrażenie. Jako że filmik nagrywam tak trochę na raty, no i dzień się w zasadzie chyli ku końcowi. Poza tym tych figurek mam jeszcze troszkę, więc myślę, że po prostu nagram no, drugą część na ten temat, pokazując resztę figurek. Tak więc no pewnie materiał się pojawi jakoś niebawem na ten temat. No jeżeli Wam się podobało, to oczywiście, albo Wam się nie podobało, no to zostawcie odpowiednie komentarze pod filmem, jeśli mogę prosić.
Możecie kliknąć łapkę w bok. No i oczywiście zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału ze względu na to, bo no jeżeli jesteś kolekcjonerem, masz jakieś hobby, coś zbierasz, może sklejasz modele, no to możesz zasubskrybować, ponieważ na tym kanale na pewno będę jeszcze wrzucał jakieś filmiki w związku właśnie z hobby, z kolekcjonowaniem różnych rzeczy, więc może, nie wiem, może coś podpatrzysz, coś ci się spodoba, zaczniesz to zbierać. Są nieograniczone możliwości, nie? No dobra, dzięki piękne za oglądnięcie filmiku i do zobaczenia wkrótce, tak myślę. Na razie.